Siema, z tej strony T S Q, a jest to trzeci odcinek mojej serii pokazówki. Tym razem zajmę się grą Tube Tycoon. Jest to typowa gra dla youtuberów, dla streamerów. E, no ja stworzyłem sobie taką kategorię gier, e, które są bardzo fajne, jeżeli oglądamy, jak ktoś inny gra, jeżeli gramy ze znajomymi, jeżeli ktoś opowiada, co tam się dzieje. Natomiast no jeżeli gramy solo, to, to już tak różnie mm, to bywa. Najlepszym przykładem takiej gry jest oczywiście Goat Simulator, gra, która, e, no, z jednego dolara podrożała do dziesięciu i po prostu miliony, miliony dolarów przyniosła twórcom. Także jeżeli jeszcze nie wiecie, to seria pokazówki to jest taka seria, w której pokazuję Wam gry, gry bardzo różne, gry stare, gry nowe, gry pełne, gry darmowe, tak jak właśnie Tube Tycoon, y, gry króciutkie, dłuższe, z fabułą, bez fabuły, pff, po prostu co tylko chcecie. E, jeżeli macie jakieś gry, które są mniej popularne, a chcecie podzielić się z nimi, e, no to napiszcie w komentarzu, być może, e, w następnym odcinku zajmę się właśnie tą grą. Bardzo fajna propozycja e, padła już w komentarzu, jest to gra Sąsiedzi z piekła rodem. No ja grałem w tą grę, myślę, że to właśnie jest fajna gra, żeby tak pokazać na YouTubie, pograć wspólnie. Może nie tylko jeden taki króciutki odcinek będzie, ale tych odcinków będzie więcej. No jeżeli nie możecie doczekać się następnych gier, to koniecznie zostawcie subskryba oraz lajka pod tym filmem. Zostawiliście, to jedziemy.
T S Q Fun from Game.
Także jesteśmy już w grze. Jest to gra darmowa, wystarczy wpisać Tube Tycoon albo wejść na stronę, która jest w opisie filmu poniżej. E, no i tam ściągamy grę, rozpakowujemy ją, e, no i możemy grać. Zaczynamy, e, od wyboru języka. Mamy angielski i polski, także wybieramy polski i klikamy rozpocznij przygodę. E, komentarze i polecenia w grze są fikcyjne, także no, to jest gra. To, co się dzieje w grze, jest, e, grą. Wciśnij spację, aby rozpocząć. No to już pierwsza taka, mm, dziwna sprawa. No, wciskamy cokolwiek innego. No naprawdę trzeba spację wcisnąć. Nie wiem, to pierwszy test I Q, e, czy o co chodzi. Mm. Mamy tutaj stronę twórcy, język do wyboru, to wracamy do angielski i polski. E, aha, jak wybieramy język, znów spację musimy wcisnąć. Wow. O autorze Maciej Bionikl Maj. E, no dobrą robotę odwalił, tylko że to jest wersja beta gry. Beta już ma ponad rok. Czy wyjdzie i kiedy pełna? Tego nie wie nikt. No szkoda. Szkoda, że tak, e, to się dzieje. Wczytaj, możemy wczytać tylko jedną ostatnią grę. Nie mamy kilku save'ów, mamy ostatnią. No akurat ja grałem w nierozpakowaną wersję gry, dlatego no, nie zapisał się ten save. Ale już grałem mm, dwa razy, tak, żeby no, bardziej tutaj poznać, coś więcej wam powiedzieć. Oczywiście wstęp, no, nawiązanie moim zdaniem do doktora Oaka jest tu aż nazbyt oczywiste z Pokemonów.
Pikachu, pika pika, Pikachu.
O, może, może Pokemony na następny odcinek. Jest taki fajny mm, emulator Game Boya i na tym Game Boyu możemy sobie pograć w Pokemony, także jak chcecie zobaczyć Pokemony, to dajcie znać. Tak jak na YouTubie, zaczynamy od założenia konta, wpisujemy nick, oczywiście T S Q, jedyny prawdziwy, płeć, no chyba niebieski to chłopczyk. Tu mamy miniaturkę, awatar, na pewno nie Minecraft, Darth Vader nie żyje, bierzemy sobie alfa. Ulubiony kolor, nie wiem jakie to ma znaczenie, nic się nie zmienia tu ani nic, weźmy sobie zielony na uspokojenie. No i taki, o Jezu, jesteśmy naprawdę tym alfem. No i co tu możemy robić? Oczywiście nagrywać filmy. Widzimy tu takie statystyki. Tu na czerwono są subskryby, czyli ilu, ilu mamy subków. Tu jest nasz portfel, liczba mm, nagranych filmów oraz punkty doświadczenia. A oprócz tego, co tutaj mamy? Dzwoneczek. Mhm. Tylko teraz ja Wam to zasłaniam, więc chwila, przerwa techniczna. No dobrze, ja uciekłem trochę niżej, żeby Wam pokazać opcje, które się ukryły w prawym górnym rogu. Jest to dzwoneczek, no prawie taki sam jak na YouTubie odwrócony, jedynie kolory, są to powiadomienia. Tutaj będziemy dostawać wszystkie powiadomienia, tak jak to ma miejsce na YouTubie. Domek to jest wyjście z domu na miasto. No, możemy wrócić do biura, wkroczyć do bractwa albo pójść do sklepu. Kiedy idziemy do sklepu, otrzymujemy informację, że sklep nie działa, sklep jest już w innej zakładce. No więc tak średnio, średnio to zostało rozwiązane, nie wiem czemu tego nie usunęli. Żeby wkroczyć do bractwa, musimy odblokować umiejętność bractwo. Następnie płacimy kasę, no i tam pojawiają się dodatkowe opcje dla nas, no albo wracamy do biura. Także jak widać, niezbyt rozbudowane opcje. Przechodzimy do kariery i tu jest pierwsza fajna, chyba najfajniejsza, bo chyba jedyna, opcja w grze wybór ścieżki rozwoju. Możemy albo iść tylko w filmy, kręcić vlogi, możemy pójść tylko w gry, albo możemy pójść w gry i vlogi. No tak jak powiedziałem, grałem już dwukrotnie w tą grę. Kiedy wybrałem ścieżkę gier i vlogów, to te filmy miały większą popularność niż gry. No to stwierdziłem, że może będę nagrywał same filmy. No ale jest to dość nudne. Myślę, że robienie filmów jest bardziej rozbudowane tutaj.
Także polecam jednak pójść w to i w to, bo wtedy mamy najwięcej opcji do wyboru. Także mamy jeden punkt do rozdysponowania, to jest nasz exp, który nabijamy. Kupujemy umiejętność, możemy nagrywać grę. Tak jak widzicie, tu się pojawiło nagraj grę. Nie mieliśmy tej opcji. Sloty są trzy, także możemy nagrywać naraz trzy gry. No i każda gra to jest oddzielna seria. Tak jak to było napisane, gier nie kupujemy już w sklepie, tylko w Tube Steamie. Przechodzimy, no i są tu gry proste, jednoosobowe. Gdzie to się w dół przewija? Nigdy nie wiem. Nie działa. No na razie mam te proste gry. Tak jak widzicie, no za gry trzeba płacić. Vlogi mają to do siebie, że no nic nie potrzebujemy. No ale są też gry darmowe. Saper. Saper na początek, no cóż, zobaczmy jak to działa. Po co wydawać kasę, jak może nam się nie spodoba nagrywanie tej gry. Także, tak jak widzicie, tu po kolei wszystkie etapy: nagrywanie, montowanie, publikacja. No i do momentu, kiedy nie skończy się publikacja, to nalatują nam wyświetlenia. Nie wiem czemu te wyświetlenia nie pojawiają się potem. Mamy jakieś powiadomienie. Witaj, wierzymy w Ciebie, bla, bla, bla. Następny odcinek tu jest tak, nagraj ostatni odcinek albo nagraj kolejny odcinek. O, nie zdążę nic omówić, już jest kolejny odcinek. Jeżeli szybko zdążymy, to mamy jeszcze jeden, możemy nagrywać trzy odcinki naraz. I tutaj jeszcze <clears throat> pojawiają się te paski, właśnie tu mignęło. Zielony to jest stamina, także ilość filmów, jakie możemy nagrać jednego dnia. Teraz nagrywamy trzeci, nie wiem czy czwarty się uda. Uda się. No także cztery filmy możemy nagrać jednego dnia. A to już to jest exp. Czyli za każdy film dostajemy jakieś punkty doświadczenia, później te punkty doświadczenia możemy wymieniać w karierze, no na odblokowywanie. Tutaj jednoosobowe M C, w sumie nie wiem co to znaczy, no ale umożliwia nam kupno innych gier, tu gry jednoosobowe, drugi, trzeci slot nagrywania, jakieś mapki, tu mamy vlogi proste, codzienne, tagi, tylko nie tagi tak jak ktoś to powiedział w swoim filmie, że możemy tagować swoje filmy, natomiast tagi to są pytania od innych youtuberów, które dostajemy. Czyli nie dość, że musimy odblokować tą umiejętność, to jeszcze musimy czekać, aż ktoś nam zada jakieś pytanie. No dobra, zobaczmy, co tu się dzieje. No mamy wyświetlenia, mamy zarobek, mamy komentarze, no i jakieś informacje, co tu było nagrane. Na razie nikt nas nie zna.
Także mamy zero, zero mm, komentarzy, zero zarobków. No jak chcemy teraz nagrać grę, to wyskakuje za mało energii, także cztery mogliśmy gry jednego dnia zrobić. No i klikamy na księżyc. To też nie jest takie proste wcale w tej grze się domyśleć, o co tu chodzi. No ale klikamy w księżyc, czyli kończymy dzień, tak jak w typowej strategii turowej. Tu możemy zobaczyć, mamy pierwszy poziom, dostajemy osiem energii, zapisaną grę, saldo, nasz, nasza kasa to było sto dolarów, powiedzmy, i na czynsz wydaliśmy pięć za dzień. Energii nam przybyło. Jedziemy dalej z saperem. Fajna sprawa, fajna, to jest zainteresowanie serią. Widzimy, jakie zainteresowanie wzbudza ten odcinek, to czego w realnym życiu nie mamy i nigdy nie będziemy mieć. Dobra, to jedziemy dalej. Możemy sobie nagrać trzy odcineczki. Jak widzicie, zainteresowanie spada, już ledwo ponad połowa. Co ciekawe też zainteresowanie to nie jest tak jakby ogólny fame, tylko fame w stosunku do naszych subskrypcji. Czyli jeżeli mamy trzysta subów, a małe zainteresowanie, to i tak możemy mieć tam, nie wiem, sto czy dwieście wyświetleń. Natomiast jeżeli mamy no, czterdzieści subów, pięćdziesiąt jeden i mamy połowę zainteresowania, to to będzie pięćdziesiąt wyświetleń. No dobra, skończmy tego sapera, ile można klikać w bomby. Ostatni odcinek i to chyba koniec na dziś. Tu jak widzicie, exp nam dorósł do końca i nie pokazuje się następny level. Dopiero jak pójdziemy spać, e, tu jest publikacja, skończy się publikacja, pójdziemy spać, e, no i zacznie rosnąć następny level. Nie widzimy, jak dużo tego następnego levelu już jest. Pojawiły się komentarze nagle. Mogło być lepiej. No tak jak w prawdziwym życiu. O, kiedy Minecraft? Nigdy. Co to ma być? O, Chocolate Milk Vlog. E, co to ma być? Straciłem trzy minuty cennego życia. Mm, kiepskie i tak dalej. To są takie typowe, typowe komentarze. Czynsz już sześć. Podnieśli nam czynsz. Nie wiem, o co chodzi. Dalej energia osiem. Za głośno może byliśmy. No i teraz widzimy, na dzień dobry mamy już no, ponad połowę tego levela doświadczenia. Możemy pójść sobie w karierę. Mamy punkty do rozdysponowania jeden. E, także możemy sobie punkcik gdzieś wrzucić. Wymagane punkty trzy. To w ogóle jest niedostępne w wersji beta. E, także sobie pójdźmy we vlogi.
Także mamy nagraj grę, skończyliśmy tamtą serię, także musimy rozpocząć nową. Nagraj film, jakiś e, prosty vlog na jeden z trzech podanych e, tematów. No one dość e, losowo są tu zapodawane, ciekawe kombinacje. Nie będę ich może czytał, bo sobie język połamię. Niech będzie ten YouTube. I zaczynamy nową serię, mamy dziewięćdziesiąt pieniążków. No i tak, nie będziemy zarabiać na grach, dopóki nie będziemy mieli stu subów. Także najpierw chcemy jak najwięcej subów, niech będzie ten Angry Penguins. O, tu mamy przez jaki czas graliśmy już w tą grę, bo możemy do niej wrócić. Nagraj drugą, gra może być nagrywana dalej. No, zagrajmy sobie w Angry Penguins, to dość popularna gra, powinna przynieść nam fame. Dość duże zainteresowanie. Nagrywamy jak szaleni, no i możemy nagrywać trzy filmy jednocześnie. Także myślę, na początek to powinno wystarczyć Wam. Jak widzicie, no jest kilka opcji. Gra oczywiście jest w fazie beta, nie jest dopracowana, ale jest ciekawą opcją. Możemy sobie klikać, dostajemy jakieś wyświetlenia, pieniążki, kupujemy nowe gry, rozwijamy nasze vlogi. Bardzo, bardzo ciekawa opcja, szczególnie właśnie jeżeli gramy w LoL'a, czekamy na solo kolejkę. Gra nie ma żadnej ścieżki dźwiękowej, o tym nie mówiłem, ale myślę, że to słychać. Także przypominam, następny odcinek jak zawsze we wtorek o szóstej trzydzieści, tak żebyście mogli sobie obejrzeć do śniadania, do kawy, czy w drodze do szkoły, czy do pracy. Mój odcineczek, jakaś nowa gra dla Was. Przypominam, dawajcie propozycje w komentarzach, zostawcie suba, jeżeli tego nie zrobiliście, jeżeli nie, to dlaczego?